Siema, siema.
Milano, telefon ciągle dzwoni. Milano, bawię się jak Berlusconi. Mi brawo, bije zawsze tyle dłoni. Zamawiam gina, do tego jeszcze tonik, ej. Milano, telefon ciągle dzwoni. Milano, bawię się jak
O kurwa, ale zajebane mułem.
Berlusconi. Mi brawo, bije zawsze tyle dłoni. Zamawiam gina, do tego jeszcze tonik, ej. Na dworze robi się widno wcześnie. Ziomkowi zerwało śmigło jak w Ceśnie. Tamte panny stygną na wietrze. Ding dong, my windą na pierwsze. Otwiera drzwi, starszy pan miło. Dwie kurwy vis-a-vis, jak na San Siro. Mordka kiwa mi, bo przy barze tam piją. Pijani mylą kompot sangrią. Mordko się przemieliło trochę kwitu. Golfy merino i marynarki z tweedu. Dzwoni krawiec, bo uszyli garnitur. Gad- Gadam sobie Siri jak z Artuditu. Zostaniemy tu do jutra, pewnie. Znając życie, jakaś butla pęknie. Ta
Na razie od minuty gada i jeszcze nic nie powiedział. Totalnie.
melodia znów gra we mnie. Milano, jest kurwa pięknie. Milano, telefon ciągle dzwoni. Milano, bawię się jak Berlusconi. Mi brawo, bije zawsze tyle dłoni. Zamawiam gina, do tego jeszcze tonik, ej. Milano, telefon ciągle dzwoni. Milano, bawię się jak Berlusconi. Mi brawo, bije zawsze tyle dłoni. Zamawiam gina, do tego jeszcze tonik, ej.
Wchodzę w dresie Sergio Tacchini i pierdolę, czy to modne, to, to, to nie Fashion Week, cały rok wyglądam dobrze. Znana morda wita i od razu dzieli torbę. Kartą witaj, chcę paliwa, ta benzyna to nie Orlen. Ochroniarz łysy, nie do przejścia szafa, nieprzyjemna japa, tak jak japa stama. Z nim będzie bita graba, no bo zna nas nie od dzisiaj. Moim miejscem była brama i na linii tak jak Dida. Mój koleżka
O, stary, ale masz flex, znasz się z łysym, szerokim bramkarzem, kurwa, i będzie bita graba. Stary, widzisz tego typa tam? Ja z nim biję grabę jak coś.
Silvio tu już ósmy rok bez alkoholi, a ja mordo w tym temacie bardziej Silvio. Wokół kilka sztuk się łasi, nie wiem, którą wybrać, sorry. Pierdoliłem tu jak Sasin, sporo hajsu, złe wybory.
Milano, telefon ciągle dzwoni. Milano, bawię się jak Berlusconi.
Nie, nowości, nowości, mordko, jeszcze, jeszcze zbieramy. Dozbieramy sobie tak, żeby była solidna playka na, na przyszły, na przyszły tydzień, na środę albo na piątek, nie wiem, jeszcze zobaczymy. No, żeby można było wyjebać kasztany.
I zostawić coś, co przynajmniej można przewidywać, że, że będzie, że będzie jakimś półkasztanem, nie?
Mi brawo, bije zawsze tyle dłoni. Zamawiam gina, do tego jeszcze tonik, ej. Milano, telefon ciągle dzwoni. Milano, bawię się jak Berlusconi. Mi brawo, bije zawsze tyle dłoni. Zamawiam
To ja sobie zostawię te trzy kasztany, czy więcej będę potrzebował i będę przyznawał. Będę przyznawał kasztany porom. A?
gina, do tego jeszcze tonik, ej.
Ale można też zostawić trzy na top trzy kasztanów po prostu, nie? Kurwa, aż się śpiący zrobiłem, nie? Jeszcze bardziej niż byłem. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, o czym to było. Nie lubię tego typu numerów. Dla mnie był totalnie, totalnie przyjebany mułem do ściany, nie?